Gdy świeżo uformowane naczynia nieco stężeją, przenosi się je na piec, aby przeschły. Nierównomierne wysychanie powodowało często pękanie ścian naczyń. Szczególnie narażone były na to grubościenne łachańki. Wyschnięte naczynia przygotowywano do wypału. W wygrzanym piecu chlebowym układano ruszt z długich polan. Na nim ustawi się naczynia. Przez kilka godzin pozostaną one w piecu, tracąc resztki wilgoci.
Podpalając drewniany ruszt, garncarz przystępuje do właściwego wypału. Podczas wypalania trwającego około 4 godzin garncarz przygotowuje tzw. hart. Jest to zakwaszony rozczyn żytniej mąki, który przed użyciem zagrzewa się przy ogniu wypalających się naczyń. Przygotowuje się ceber do hartowania. Łoskot osuwających się garnków daje znać, że wypał jest skończony. Rozpalone do czerwoności naczynia garncarz wydobywa drągiem z czeluści pieca, zanurza je w cebrze z hartem i z powrotem wsuwa do pieca.
W wysokiej temperaturze warstewka hartu pokrywa lśniącą powłoką powierzchnię naczyń, impregnując je zarazem. Naczynia ze Studzianego Lasu znajdowały aż do II wojny światowej szeroki zbyt w całej okolicy, od Puńska po Grodno i Różanystok. Przystosowane do gotowania potraw w starego typu piecach z paleniskiem otwartym, obecnie nie znajdują zastosowania wobec rozpowszechnienia się pieca z blachą i naczyń metalowych fabrycznych. Od 1947 roku produkcja garncarska, którą niegdyś zajmowała się większość mieszkańców tej wsi, zamarła całkowicie.